Today for the Bitcoin price.
Dzisiaj dla ceny Bitcoina.
And yes, guys, Bitcoin was basically just going sideways, but today, finally, I have to say finally, we have some price emergency coming in.
Od dłuższego czasu mieliśmy konsolidację ceny, ale dzisiaj w końcu mamy większy ruch cenowy. Informowałem Was wczoraj w postach na Twitterze o tym, co dzieje się aktualnie i Bitcoin przebił się górą.
Actually, I was posting yesterday here over on Twitter, nineteen hours ago, Bitcoin breakout trial.
Oczywiście teraz najważniejszym pytaniem jest, gdzie to wybicie doprowadzi nas ceną?
Fast forward to the present moment of night right now, Bitcoin broke out.
Czy po raz kolejny będzie to fałszywym wybiciem?
And the most important question right now, of course, is where is this breakout going to lead to?
Oraz oczywiście, jak wygląda teraz mój plan gry w średnim zakresie czasowym?
Are we once again getting a fake out?
Tutaj widzicie moją pozycję na Bitcoinie, w zysku mam około sto tysięcy dolarów.
And of course, what is my trading plan right now in the medium short term? You can see my trade breaking right now, approximately hundred thousand U S dollars in profit.
Przedstawię Wam to wszystko po analizie technicznej.
Of course, I will talk you guys how I am trading wise after that after my price targets.
Przechodzimy teraz prosto do wykresu, będziemy patrzeć na czterogodzinny zakres czasowy.
Let's go straight into it. And we are starting on the four hourly candles.
Poza tym mam tutaj obok siebie swoich trzech znajomych, którzy siedzą obok mnie.
Just quickly here before I'm going in, I have three friends sitting here, of course, the one and only Da Vinci J fifteen, Carl from the Moon, and the one and only Crypto Jack.
Jest tutaj Da Vinci J piętnaście, Karl the Moon i Crypto Jack.
We are going to um, yeah, ask them for their opinion, their price targets.
Później spytam się o ich predykcje, jeśli chodzi o targety cenowe dla Bitcoina.
Just to cover this quick segment here, because what you can see, Bitcoin broke out as I actually yesterday posted, or just like few hours while I was sleeping after I posted that this is the breakout trial here directly at the A B C.
Spójrzcie teraz tutaj. Bitcoin przebił się nam górą zgodnie z moimi przewidywaniami z udostępnionych postów na Twitterze. W zasadzie to ten ruch wydarzył się w ciągu nocy, kiedy jeszcze spałem. Wybicie wydarzyło się w idealnym momencie, dokładnie przy samym wierzchołku tej formacji trójkąta.
And of course, now we have to check two things. First of all, what is the price target? Let me place the most conservative price target possible, just to increase the likelihood of us getting here with this breakout.
Teraz musimy sprawdzić dwie rzeczy. Pierwsza z nich to target cenowy. Obliczymy sobie tutaj najbardziej konserwatywny możliwy ruch ceny.
And you can see that this breakout target is actually very close to the current price, approximately at twenty thousand to twenty thousand five hundred U S dollars.
Jak widać, cena bitcoina może doprowadzić nas do targetu cenowego wynoszącego dwadzieścia dwadzieścia tysięcy pięćset dolarów. Jest to bardzo blisko aktualnej ceny.
And why is this interesting confluence?
A dlaczego mamy tutaj bardzo ciekawą zbieżność?
Well, let me go over to the daily, and this long line you can see here is actually the daily downtrend we are having basically since April and of March of this year.
Pozwólcie, że Wam to pokażę. Przejdziemy teraz do wykresu na dziennych świecach. Ta długa linia, która znajduje się przed nami, to nasz długoterminowy trend spadkowy. Jest on ważny w zasadzie od początku kwietnia tego roku.
So yes, we broke out there. Yes, that's beautiful, but we have so much, let me go down here, so much resistance, so important resistance from the very important trend line here actually in front of us.
Tak, ten ruch jest piękny, ale przed nami znajduje się jeszcze tak wiele ważnych linii oporu. Tylko i wyłącznie wtedy, kiedy dzienna świeca zamknie się powyżej poziomu dwudziestu tysięcy pięciuset dolarów z dużym wsparciem wolumenu, możemy zmienić nasze nastawienie na trochę bardziej bycze.
And only if the daily breaks twenty thousand five hundred with volume support, we can finally get a little bit more bullish on this specific breakout. So that means that this trade here, sitting around hundred thousand U S dollars in profit, is still going to be open.
A to znaczy, że ten konkretny trade pozostanie wciąż otwarty. Może zrealizuje jakieś zyski przy ważniejszych poziomach oporu, ale na pewno nie zamierzam ostatecznie zamykać tej pozycji.
I might take some profits at the resistance, but of course, I'm not gonna close this trade entirely.
Teraz dajcie mi znać, co wy myślicie o tym.
Now let me know down below, what do you think? Do you think that Bitcoin is actually going higher?
Czy Bitcoin rzeczywiście osiągnie poziom dwudziestu tysięcy pięciuset dolarów, który jest tak bardzo ważny, żeby przejść do kolejnych, wyższych poziomów cenowych?
Are we going to break twenty thousand five hundred, which is extremely important to reach the next level of around about twenty-four thousand U S dollars?
Czy może jednak jest to kolejne fałszywe wybicie z rzędu?
Or is it once again the hundredth fake out in a row?
Także podzielcie się tym ze mną w sekcji komentarzy. Chcę również o to zapytać moich przyjaciół, którzy siedzą ze mną tutaj na lotnisku.
Let me know down below, but I also want to know from my dear friends here sitting at the airport with me, uh, what do you guys think, Da Vinci, Carl, and uh, Jack?
Da Vinci, co o tym sądzisz? Trend jest twoim przyjacielem, wciąż znajdujemy się w trendzie spadkowym.
Well, I trend and so I think
Rynek tradycyjny jest bardzo niszczony, a nasz rynek jest z nim bardzo skorelowany.
I
Także każde wydarzenie na rynkach tradycyjnych hamuje nam również cenę bitcoina, który jest bardzo postrzegany jako ryzykowne aktywo.
also affects Bitcoin because Bitcoin's a risk on, risk off asset.
Yeah. I actually think we
Ja również myślę, że jesteśmy bardzo skorelowani z indeksem dolara, tak samo jak i rynki tradycyjne. Uważam, że trend jest Twoim przyjacielem, a teraz znajdujemy się w spadkowym okresie.
I think the trend is your friend, and right now it's trend is clearly to the downside, but there is so much support around the previous all-time high of two thousand seventeen, around twenty K, that
Ale mamy tak bardzo duże wsparcie przy poziomie z poprzedniego A T H z roku dwa tysiące siedemnastego w okolicach dwudziestu tysięcy dolarów, także możemy tutaj zobaczyć spore odbicia od tego poziomu.
logically there should be so much support there that we could see these bounces.
Nawet w przypadku, kiedy widzimy bycze formacje cenowe, nie powinno nas to zmylić, bo przed nami są ogromne poziomy oporu.
Up until the point where we see some kind of a bullish reversal pattern, we have sort of a, a bearish mindset.
Nie mamy podwójnego dołka, byczej dywergencji, nie mamy żadnych przesłanek, aby zmieniać swoje nastawienie na bardzo bycze.
We don't have a double bottom, we don't have a divergence, we don't have, um, actually we don't have any signs that the reversal has started. Um, so in my opinion, it doesn't make sense to flip bullish just yet.
Tak, ja też się z tym zgadzam.
I agree.
Yeah.
Yeah, uh, I think we have a, a, a large downwards trending line resistance from around fifty K from I believe it was March this year, and we still didn't break that.
Myślę, że mamy zniżkującą linię trendu z okolic pięćdziesięciu tysięcy. W marcu tego roku nie przebiliśmy tego, a teraz ją testujemy, więc dopóki jej nie przebijemy na poziomie dwudziestu tysięcy pięciuset dolarów, to nie mamy powodu, byśmy szli wyżej.
So maybe we are testing it right now. So until we break this, I think it's like twenty thousand four five hundred, something like this. Until we break that, I think there's no reason that we're gonna go higher. I think potentially a lot lower.
Yeah, I actually have to agree with all of them, at least technically from the charts, and also when you look at the exogenous factors, everything screams bearish.
Muszę się zgodzić z wami wszystkimi, przynajmniej technicznie z wykresu. Również kiedy patrzysz na czynniki zewnętrzne, wszystko jest niedźwiedzie, ale kiedy wszystko jest niedźwiedzie i każdy jest niedźwiedzi, to każdy, co chce sprzedać, to już to zrobił.
But if everything screams bearish and everyone is bearish, then everyone who wanted to sell actually already sold.
Myślę, że na długoterminową strategię te niedźwiedzie nie powinny na ciebie wpływać.
I think for your long-term holding strategy, this bearishness should not impact you at all.
Pod względem tradingu to znaczy, że musisz być bardzo ostrożny.
Trading-wise, it means you have to be very careful right now. Let me know down below, like this video.
Daj znać poniżej, polub to wideo, chciałbym dostać dwa tysiące lajków dla każdej osoby, która tu siedzi, więc zdobądźmy osiem tysięcy lajków.
I want to get two thousand likes for everyone who's sitting here, so let's get eight thousand likes on this video. Thank you so much for watching, and we are going to see you soon in the next video.
Dziękuję bardzo za obejrzenie, widzimy się już wkrótce w następnym wideo od MMCrypto, jak zawsze, jak zawsze, bye bye.
As always, guys, as always.